다 필요 없어 너면 됐어. So tell me, can we work this whole thing out? Work this whole thing out. 처음 만났던 설레던 순간 그때처럼. So tell me, can we work this whole thing out? Work this whole thing out. Kiss, kiss and make up. Time. Touch me like you touch nobody. Put your hands all up on me. Tired of hearing sorry. Kiss and make, kiss, kiss and make up. How about we leave this party? 'Cause all I want is you up on me. Tired of hearing sorry. Kiss and make, kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up. Kiss and make, kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up. Kiss and make, kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up.
Jakie życie jest wygodne, nieprawdaż? Prawdaż, prawda? Rzeczywiście. Szczególnie jak leży na tobie, Katy. Naprawdę. Nie miałam pojęcia, Torali. Pora zjeść drugie śniadanie. Jeszcze nie jadłam. Tu. Co to ma być? To co widzisz, Lizzie? Czy wy... Nie. Czy wy żyjecie w trójkącie? Co? Zastanów się, co mówisz, Roszpuna. To jest tak zwane kocie zgromadzenie. Tak, jasne. A czemu ty już cztery tygodnie chodzisz w tej paskudnej fryzurze? Jeszcze tylko ptaków brakuje. Cicho. A ty zatkaj dziób. Dobra. Zatkało mnie. A poza tym, po pierwsze, to wcale nie wygląda jak gniazdo. Po drugie, ja mam te koczki dopiero dwadzieścia cztery dni. Po trzecie, efekt będzie tak zarąbisty, że was zatka do tego stopnia, że nasz klozet, który się tak bardzo zatkał przez dwadzieścia kostek odświeżających pół roku temu, normalnie leży przy waszych zzieleniałych twarzach. No ciekawe. No właśnie. No, no. Jeszcze będziecie mi zazdrościć. Komornik chce nas wszystkich zabić! A ty co znowu się... Już od tygodnia się śnią koszmary z komornikiem. No, zapomniałam. Biedaczka. Mm. Claudine, uspokój. Oni chcą nas stąd zabrać. Musimy stąd uciekać. Już dobrze, już dobrze, spokojnie. Nikt nas stąd nie wyrzuci. Ech.
Dobra, wstawaj, wstawaj. Już dobrze, już dobrze, nie zabiorą nas stąd. <laughs> Komornik! Klodyncie, ty chcesz, żebym ja zawału dostała? To ty zawsze nas straszysz do stanu zawału. Yy, w sumie racja, ale pomijmy ten fakt. Możesz się nie budzić w środku nocy i straszyć wszystkich. Shizuka! Sahi yamete na. Klodynga maiban ni bango ni hoerutauki. Watashi wa dono ni nemugerebe desu ka? Kare wa hoshaku ni tsuite kumo mote iru kamara desu. Ira kara neru! Claudine wa watashi tachi o neru mare sumasu ka? Sahi, Shizukani! Claudine! Lizzie, daj jej spokój. Niech wrzeszczy. Mamy tak bezczynnie spać, a ona ma się wrzeszczeć? O nie, co to? Idziemy. Lizzie, dawaj mi kot! Boże, Claudine! Claudine, spokój się, już wszystko dobrze. Nie, ja już mam tego dosyć. Toralei, nie rób tego. Właśnie, nie rób tego. Toralei, oddawaj mi kot! Och. Mam już tego dosyć. No, dzięki. Claudine, już wszystko dobrze. Przeniosłam proszek na uspokojenie. To dobrze, Lizzie. Co tu się od Janie Pawla? Toralei, przestań. Trzy noce nie spałam, bo się uczyłam do sprawdzianu z geografii, żeby chociaż na czwórę napisać. Chciałam się dziś spokojnie wyspać. I co? Czemu ty cały czas ryczysz? Ona już tak od tygodnia, wiesz. Nie słyszałam, bo miałam zatyczki. Ale ktoś mi je ostatnio zabrał. Ciekawe kto. Oka zmrużyć nie mogę. Czemu ty się go tak boisz? Z- z- Zabrał nam mieszkanie w, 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 w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym. What the... I w dziewięćset szesnastym. I w trzysta piętnastym. Um, nie komentujmy, ale dobra. Masz ten problem. Toralei, pomóż mi. Okej. Okay. Dobra, jest super. I co? Lepiej? Tak. Od razu mi lepiej. Dzięki, dziewczyny. Nie ma za co. Od czego są przyjaciele? Te, jasne. Rzuciłaś się na nią jak na mysz. Cichaj. Dacie trochę głośniej. Jasne.
Zjednoczeni Herosi w Nowym Jorku.
Te, dzięki. Monogoi! Mm.
No ty, no kanajty. No ty! Mm. Nie miałem pojęcia, że na S D A puszczają reklamy z Blackpink. Ech. Eee, Katy? Katy! Mm. Mm. Katy. Czemu ty śpisz na podłodze? No, co, co? Co? Mnie się, mnie się wstawać nie chciało. Plagi! A ty co tu robisz? Śpię. Boże. Już natychmiast na kanapę. Mm. Już! Oh my god. Jedź spać. Jest dopiero druga noc. No nie mam torby. Nie dam ci mojego cienia. Lizzie, możesz sobie iść. Daj mi spokój. Daj nam spa... E, ać. Co to ma być? Matko. Która godzina? Już trzecia. To godzina dół. Co znowu chcesz kupię? Słucham. A to ty? Co to ma do tego? Co ty znowu chcesz? Patrz, niby na... Co? Co ty? Mnie się pytasz? A ty tu po co? No chyba nie wołaś, to przyszło. Co, co, co? Co, co to, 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 to jest? Też bym chciała. No co, co? Buchnęło, zawrzało i, i, i... Dalej stoi. No, no, no jak się obudziłem, to już stało, no. No stoi i ty. Miało zamiar cię... Nie, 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 nie wiem. Ja ciebie obudziłem. No, no właśnie. Wstałam, bo myślałam, że to Lizzie się nagle pojawiło, jakby to już wstało. Ale ten duch mi kogoś przypomina.
A to nie jest ta zjawa, co my ją w dziad wywołali? A po cholerę wy go wywoływaliście? A skąd ja wiedziałam, że jakiś duch nam tam wparuje? Po co to było tyle tych świeczek tam stawiać? A kto ich tam tak nadstawiał dużo? No, a to na wszystkich świętych o, o, miało być na ozdobę. Ot się znalazł święty. Swoją drogą to ciekawe, który. Może święty Piotr. Niby po co święty Piotr miałby cię odwiedzać? Żeby cię zabrać do nieba? Hmm, do nieba powiada? Skąd ja znam tę historię? Ej, czekaj. Czy w Zaklętych nie było przypadkiem niemego ducha kukły, który zabierał potworki do nieba? Ale najpierw, żeby zabrać, musi, musiał... Z, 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 zabić. O matko. Gdzie jest kropidło? W lodówce. Nie to kropidło. To drugie. W łazience. Co? Pod wanną. Gdzie? Co za debil wsadził proch ze smażonych, gotowanych, kadzidłowanych, palonych i święconych kartofli pod wannę? Tam był jedyny wolny grzejnik po tym, jak wazon wpadł do kanapy Toralei i Kati, w której były wszystkie wolne pierzyny, prześcieradła, koce i poduszki, bo od przedwczoraj padały i trzeba było suszyć w domu. A do tego, a na dodatek do tego psiatka Duchess musiała dolewać sztucznego chlorofilu, bo ten dziad to sprzedał nam tę sztucznie wyhodowaną lwią paszczę, która wcale nie jest lwią paszczą, jak się okazało. Ten chlorofil jak jest tak mocny i trwały, że do końca tygodnia trzeba będzie suszyć. Jest poniedziałek, godzina trzecia dziewiętnaście. Tu my mamy grzejnik pod wanną? No. Ale po co? Pozi chciała, żeby zamontować. Po kiego? Eee, a tak. Zapomniałam. To co robimy? Czekamy na No to co robimy z tą zjawą? Bo ja wiem. Co to było? Korewa yubun desu! Sahi! Yin Nissan. Soshite kagareta tamashi ga nishige guara oso uno shiamasu. Soshite heimei nato. Jak? Jak ty to zrobiłaś? Stara rodzinna tradycja. Ty umiesz po polsku? Ikutsuka.
Yy, trochę. Im więcej pokoleń odganiało niechciane duchy w Halloween, tym bardziej to działało. Od ilu lat wy to robicie? Yy, no... Od trzystu? Dekimasu? Co tu się dzie- dzieje? Co ty znowu... Nie. <laughs> Sahi! Ale... Sio... Nenasai! A X D. Dobra. Wy wiecie, że ona po całej okolicy łaziła przed godziną? Co ty gadasz? Serio. I tak wszędzie z tymi yin i z tymi płatkami. To trzy tysiące lat temu były płatki kosmetyczne? Nieważne co, ważne, żeby było nasiągnięte oliwką. Co? Wodą święconą, no! I wy dalej żyjecie po wodzie święconej? No tak. Święcona yin-yang. A. Myślałam, że krzyżem. Au!
날 조명 왜 그림자는 두려 날 속에 다른 게 눈을 뜬 것 같아. I'm a little monster 날 꺼내 널 괴롭혀 내 꿈만 꾸게 해. 난 춤추고 놀래 가위 눌린 너의 그 몸 위에 주문을 걸면 I'm a little monster. I'm a little monster.
Nienawidzę tej roli. Znowu mi spadł stoik, dobra, mniejsza o to. Idę. Wyglądasz jak... Jak to... Jak Arab. Przez Yeti gra ducha. Nie no.